Cześć, z tej strony znowu ja, czyli Piotrek. Wiem, że ostatnio nie było filmików, ale no po prostu lekcji mi tak zajęły czas, że no nie mogłem nagrywać, ale już będzie odcinek drugi z Among Usa. Z Among Usa, nie Among Usa, dobra. Among Usa, Among Usa, dobra, nieważne. I na mapie Polus będziemy sobie grać. I myślę o, że tylko jak się uda. Hmm. To tu. Nie. Po, poczekaj, ser. Zaraz tu wejdę. O, jesteśmy już. I co? Czekamy chyba. Start. Palion? Co? Zielony śnieg, co? Ale dlaczego to palion? O, my jesteśmy teraz Crewmate'em. Na mapie Polski ja się akurat rzadko gram. E, w ogóle ja nie wiem, co tu jest wszystko. Tu mamy. No nie, no nie już mnie zabił. O, i tak jeszcze sobie tutaj trochę porobimy. Mojego ducha, ale no musimy. My w końcu, co to jest? Tego zadania nigdy nie robiłem. O, znaleźli. Co? Ja? Można napisać, jakim cudem oni tak szybko wykrywają, jak tylko jedną osobę zabiją. Można napisać. Dlaczego ja zielony? Ja nie chcę. Dobra, niech będzie zielony kolor. Dla mnie. Ktoś mi podkradł. O, gramy teraz impostorem z Julką. Jakąś tam. Mam tam fake taski. No to powiedzmy, że mam tutaj. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Nie wiem, gdzie tu jest. Tu, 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 tu. Zaraz nie będę szedł. Tu, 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 tu. Gdzie to jest coś takiego jak communication? Chcę idą na communication.
Nie, tu, tu, tu nie warto. Tutaj sobie wyskoczymy. My, mm, myślę, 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 tutaj by się fajnie kogoś zabić. E, no oni robią tego communication, czy nie robią, no. Siema. Siema. U! Pojawił się tu czarny. No tak. Zobaczymy, co napiszą. Czarny. Żółty mi śmierdzi. Ok. Piotrek. Czarny. Czarny. Nie. Nie ja. Czarny. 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 Do... Dlaczego na mnie? Kick. Kicka. Nie wiem, co to jest kick. No dlaczego zawsze na mnie muszą? Tylko fasani. No nie. Mogę sabotować teraz. O. Na infofisie zamknę. Niech drugi impostor ich powybija. Co? Communication zamkniemy. Szkoda, że nie można zabijać jako duch. O Boże, wtedy to by było takie zło. Co? Julka, za... Niech ta Julka w ogóle zabije tego tu. On tylko tak wchodzi. Oj, zobaczę, czy gdzie on wejdzie. To tam zamknięcie drzwi. Hmm. Julka se stoi. Nie wiem, co utaje. Hmm. Co możemy porobić jako tu? Chyba nic, no. O, tam... Gdzie to? Tu. A nie, to tutaj jest. To na, no to tam gdzieś. O, tutaj, tam nie wiem. Ach, bym cię zabił. No cóż, chyba tutaj wychodzimy z tej gry, no bo nie będziemy latać jako duch. Coś się, coś się popsuło przypadkiem. O, zagramy sobie jeszcze raz na publik. I dajmy tu.
O co? Nie kity? Co? Nie wiem, co tutaj Jula pisze. Jula. Jula, czyli co? Y, ta reklama z Julą? Jako ta Jula, jako to to? Z, z telewizora? No, oczywiście tak sobie żartuję. E, no start mógł być. O, start. Siema, ma wspólnicy. Co? Daj niebieski, bo to mój kolor. Nie. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Gdzie to, który Tojtek? Tu jest był Tojtek. No dobra. Yy. Napiszę start. Cdy. Cdy art. Start. Start. Niech ktoś ta starta i niech ta Jula ta start. Kto nie dziewczyna. Co nie, co oni piszą? No dobra, yy, co mamy? To co? Mamy, nie wiem w ogóle, gdzie tu zawsze jest jakie pomieszczenie. Tutaj na tej mapie akurat bardzo rzadko kram, to trzeba powiedzieć. Na tej, tej mapie kram najrzadziej chyba. I no, jakby ktoś się pytał, to najrzadziej. No nie, no, no znowu mi ktoś zabił, no. Beznadzieja jest. Znowu to był żółty nubek. Nopek. Nopek z... O, wykrali. Nie, no jak oni to robią, że tak szybko wykrywają? O, mam... Mam niebieski. Dobra, niech ktoś to łączy, to by było fajnie. Znaczy, niech ktoś tutaj tojcie. O, tutaj zero. Dobra. No i co? Sobie zaraz chyba poczekamy. Nie no, w sumie siedem osób, jak to wygląda. Nie, lepsze okularki. No, w każdym nie mamy żadnych petów, no to za pieniądze. Ja ogólnie gram w każdej grze, grze yy, na... No, nie, nie kupuję nic za pieniądze prawdziwe. No, czekam na dziesięć. Ok. Właśnie jest dziesięciu. Ale, o, znowu Craftmate. Mm. O, tutaj mam coś od razu. O. Mhm. Tam ktoś miał. Tutaj już mamy. To gdzie teraz chyba pójdziemy? Nie. Coś mi ty, ta Halinka śmierdzi. A dobra, jednak se poszła Halinka. Te te poi, gdzie? Się pytam gdzie.
No, no. Gdzie? Fiolet na oczach. Ok. Po prostu ok. Fiolet na oczach, czyli popy. Co? Jakieś takie zapytania. Każdy zagłosował chyba. Opró- oprócz Halinki i Popy. Nie, Popy też. Co? Dobra, Popy w ogóle na mnie. Dlaczego na mnie? Przecież ja nie jestem. Fast and impostor. Ona była impostorem. No dobra. Yy, no to co, ja muszę stąd wyjść teraz. Mniej więcej. O, ktoś zgasił światła. Teraz impostor może, no, trochę porobić. Troszkę może porobić. O, dobra, jesteśmy. Teraz, a ja tutaj miałem już tutaj obok przy wejściu. Czyli co, robimy z kabelki jakiś standardzik. No, kabelki to łatwizna. O! Ktoś mi tutaj, no ktoś mi drzwi poblokował. Impostor drzwi poblokował. Czego nikt tego nie robi? Dlaczego nikt tego nie robi zawsze? A. A, bo ja to mam. Aha. Dobra, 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 tu. Ło, czarny! Czarny, czarny. Idę na zgłoszenie. Idę na zgłoszenie, idę na zgłoszenie. Czarny. Czarny na oczach. Na oczach. Wyszedł Swenda. Czarny na oczach Swenda. To czarny na moich oczach. Bo tam nikogo nie było. Nawet nikt nie przychodził, więc to czarny, nie, to czarny. Co tam za kapelki? Co? Co? To nie ja, nie Halinka zagłosuje. Halinka, o, jest. Na mnie nie, no ten, ten pójdzie. Tak?
Your fast not n. No. Co? <laughs> Myślałem, że to on. Ale... Przepraszam, myślałem, że to on. No coś mi się pomyliło i on nie wyszedł z venta. Yy, nie czytamy. Prosimy nie czytać, co nam było napisane. No tam to jest, no takie średnie. Nie, nie, ja tam tego nie odpalam, ja czekam. Ja czekam, bo tam nieważne. Nie, ja tam nie. Yy, no jeszcze raz, chyba jeszcze raz sobie zagramy jedną gierkę. Albo wiecie, nie, po dwanaście minut, wiecie? To do widzenia, papa, do usłyszenia następnym razem i do widzenia.